Witam! Mam przyjemność zaprezentować Państwu spawarkę marki Weldman A R C dwieście pięćdziesiąt. Spawarka A R C dwieście pięćdziesiąt wykonana w technologii I G B T jest przeznaczona do spawania metodą M M A i TIG Lift stali węglowych, stopowych, nierdzewnych, kwasoodpornych, odlewów żeliwnych oraz aluminium. Spawarka posiada regulację funkcji Hot Start, gorący start, A R C Force, ciśnienie łuku oraz Anti-Stick, zapobieganie przyklejaniu elektrody oraz synergię i M M A V R D, zapobiegające porażeniu w niesprzyjających warunkach. Na wyposażeniu posiada przewód dwa i pół metra z uchwytem elektrody dwieście amperów wtyk D X pięćdziesiąt, przewód dwumetrowy z zaciskiem masy trzysta amperów wtyk D X pięćdziesiąt, przewód zasilający dwumetrowy z wtyczką dwieście trzydzieści woltów, tarczę spawalniczą, szczotkę z młotkiem do obijania. Dziękuję Państwu za uwagę.
Wejdź na centrum spawalnicze kropka p l i uzupełnij swoje zapasy.